Fajny G T R, nie?
No fajny, fajny. Taki G T R-owaty.
No nie? To, to powiedz teraz wszystkim, że jesteśmy jebanymi...
Ej, ej, leci mi Ave Maria, albo mi się wydaje.
Powiedz teraz wszystkim, że jesteśmy jebanymi cwelami i nie nagrywaliśmy filmików i zaczynamy właśnie nagrywać filmiki, bo hajs nam się z YouTube'a nie zgadza.
Jak nie nagry-, No nie, to nie tak, że my nie nagrywaliśmy filmików, tylko nagrywamy już te The Crew trzeci raz. I pewnie tym razem też się coś spierdoli, więc nie wincie nas za to.
Więc sorry, kurwy.
Okej.
Kurwy. Jedziemy, słuchaj, jedziemy na se...
No zamknij ryj, bo mi Ave Maria leci. No.
No, ogólnie to tą gierkę bardzo cudowną to jest TOCA Race Driver, kurwa, Grid pięć.
E, pięć. E, Colin McRae.
Ej, ogólnie to kojarzysz taką gierkę, taki, taką ścigówkę jak Toka?
E,
Toca?
Wytyfy!
Ej, kojarzysz?
No, mam na płycie jeszcze, ukradłem kuzynowi. <laughs>
Kurwa. Jeżeli, jeżeli nie graliście w to nigdy, to unsub, klik, klikać unsuby.
To kurde, to, to, to nie macie prawa w ogóle nas tutaj teraz łaskotać po piętach.
W ogóle słuchajcie, mamy sto trzydzieści subów w tej chwili.
sto trzydzieści dwa, hello.
Mamy... O kurwa.
Ale to leci jak pojebane.
O!
<laughs>
I, i ten, i mamy po sześć łapek w górę i to jaki wiara nam daje łapki botami. Sekunda po wyjściu filmiku i mamy łapkę.
Tak.
Weźcie, dawajcie łapki w górę, no, bo to jest takie słabe, no.
Dajcie łapki w górę.
Kurwa, komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, w dół dawajcie też łapki, żebyśmy...
No. Nawet, nawet jeżeli nie chcecie nic,
Wszystko, kurwa, wciskajcie.
nawet jeżeli nie chcecie nic z tego kreatywnego kurwa napisać, tylko załóżmy chcecie napisać, że sracie, że tak.
Tak będzie najlepiej. To napiszcie sram, no to już by nas bardziej ucieszyło niż...
Bo tak, no, że nic.
No, ale ogólnie to... <clears throat> Tą grę, czyli to Race Driver Grid pięć The Crew The Q, kupi, kupiliśmy.
E, The Crew Need for Speed Undercover pięć.
Kupiliśmy na... Ale to są nasze konta, oczywiście my tu sami doszliśmy do tego poziomu, do wszystkiego, ale tak naprawdę to, bo jesteśmy biedni i właśnie dlatego, że nam się hajs z YouTube'a nie zgadza, yy, musieliśmy kupić te konta na Allegro, bo bardzo byliśmy ciekawi gry, ale nie chcieliśmy je kupować tak w sumie po premierach, czy tam za te dwieście złotych, ile, czy ile ona tam chodziła, kurwa.
Tak, wbiliśmy wszystko. sto trzydzieści kosztuje.
Ruskich na straganie kupiliśmy na Allegro za dwadzieścia siedem złotych, bo dużo osób hejtowało, a my no mieliśmy inny przed pociągiem, szybcy i wściekli.
Konta kradzione.
O kurwa mać!
Yeah. Kurwa, wyjebałeś w coś.
No nawet nie wiem w co.
Nad tobą przelecę, nie! Nie wyszło, sorry.
O, o, o kur... Nie!
Kurwa. Nie, czekaj, czekaj, kolego, jakie mam teraz ustawienia?
Szkoda, że nie widziałeś, co się stało. Ale ta gra bywa epicka, no. O, balon taki jak w Krakowie.
Jakie teraz mam ustawienia?
Czekaj, wezmę inny samochód.
Kurde, wysokie mam.
Weź jakiś bardziej zapierdalający.
Dobra, dobra, Kamilku.
Ale niezbyt. Dawaj seryjne, ja biorę seryjne Lambo i...
No, to ja biorę seryjnego Forda G T. Ale ty, ty mnie seryjnym Lambo tego wyprzedzisz, kolego.
Gdzie tam? Będę czekał.
Ej, nie wiem, gdzie jesteś, bo jesteś chyba pod wodą.
No nie, no tepnij się do mnie, no.
Czekaj, bo jadę po moście. No, jednak się tepnę.
I to kurde, jedziemy do Meksyku, czy jedziemy na Solnisko?
Możemy jechać na Solnisko, potem do Meksyku.
Dobra.
Tepłem się. Jedź.
Dobra.
Pan silnik.
Materiał będzie za długi, ale nieważne. To będzie na dwa materiały.
Dobra.
<laughs>
<laughs>
O, karetka. Jaka ta karetka musi mieć przykre życie, jak ja jej tak wycinam trzysta na godzinę, a ona się śpieszy, żeby uratować komuś życie. Ja, ja mógłbym robić za tego.
Za karetką. Za karetkę.
Za kierowcę ka- autobusu. Ej, opowiedz, opowiedz, co się stało.
Kurde. No!
Opowiedz historię, historię z kierowcą autobusu.
Słuchajcie. Słu- historia życia, nie? Ogólnie to ja se z Kamilem chodzę do takiej jednej szkoły fajnej, nie? Taka jest najlepsza na świecie w ogóle. I tak, tak wsiadałem do takiego autobusu śmiesznego i byliśmy z takim naszym kumplem, Aleksem. A, wiedziałem, cię ma to, to jest szybsze od twojego Lambo.
No.
Nie, nie jest szybsze. Shit! Dobra, jadę tędy.
<laughs> See you later, sucker.
Fuck, shit. Teraz pojadę sobie pod prąd.
No i ogólnie siedzimy sobie z tym kolegą na przystanku i tam gadamy, gadamy i tacy wciągnięty w wir rozmowy zostawił swoją torbę, torbę bokserską, boksera na, na przystanku i wsiadł z nami do autobusu.
Bo on jest...
I ten kierowca tak ruszył w ogóle dwadzieścia metrów, nie?
Shit!
dwadzieścia metrów od przystanku. I on tak krzyczy, tak, proszę pana, niech pan otworzy drzwi. Ja jeszcze bilet kupowałem, ja jeszcze bilet kupowałem, jak on się zorientował. I on tam krzyczy, proszę pana, niech pan otworzy drzwi, no torbę, bo on tak po prostu gościu, nawet, nawet szczyt, szczyt, że otworzył nam te drzwi. No i tak wszyscy ludzie nagle zaczęli krzyczeć za tego Aleksa, żeby mu otworzył drzwi, żeby mógł wziąć tą torbę, nie? No i on tak otworzył, ten Alex tak wybiegł, ten gościu tak <laughs> fuck the police i tak zamknął drzwi i tak pojechał w piździec. <laughs> Tylko widzieliśmy jego taką twarz, taką przykrą, taką zasmuconą, taką kurwa.
Taką smutną, wiecie, taką... Kurwa, co teraz? Ej, chłopaki.
I kawałek później gościu w ogóle nie zatrzymał się na przystanku, a tam tak siedem tysięcy ludzi tak stuka w drzwi, tak wciska przyciski, tak ej, wpuść, wpuść, dobry Samarytanie.
No, ludzie też w ogóle ze środka też ściskają tego, tym przyciskiem. On tak, haha, nie chuj wam w dupy.
No i stwierdziliśmy, że, yy, że tak nie może być, a my jako strażnicy galaktyki zrobimy temu gościowi przypał.
Wyjebę.
<clears throat> I tak po, po, i tak mówimy, mów, tak normalnie, tak kurde, jest takie prawo, że tak można powiedzieć, że przecież każdy tam ma obowiązek potwierdzenia swojej...
Na głos, tak.
Kurwa, ale zajebałem dwieście na godzinę czołówę z policjantem i nic mi się nie stało. Nieważne. No i miał, ma obowiązek potwierdzenia swojej tożsamości, po prostu ukazania jakiejś tam plakietki, wizytówki, karteczki, kurwa, chuj, chujów.
Wiecie, tak samo jak na przykład kanar, nie? Kanar...
Obo, obojętnie czego.
No.
Jako kierowca, każdy kierowca ma swój numer identyfikacyjny, po to to jest, żeby można było złożyć skargę na kierowcę i tak dalej, i tak dalej. W razie, kurwa, wypadku, sratku i takie inne, kurwa, chuje.
I takie inne pierdolę. Przynajmniej tak jest w Poznaniu, nie wiem jak tam u was na wsiach, nie?
No, w ogóle tak powinno być.
Shit, ej Kamil, ja w ogóle nie mam znaczników, gdzie mam jechać.
No i my tak, no i my tak pod, podpierdalamy do niego, tak, ej, cwelu, what's your name, wie heißt du, kurwa, dawaj kartki. A on tak, Nie. A my tak, jak to nie, kurwo jebany cwelu, wichajzdu, wowązdu.
No.
I nagle jakiś taki dziadek, wiecie, jak to ludzie starej daty, jak zobaczyli, że młodzi coś tam tego dyskutują, to zaraz było, krzyczy do tego kierowcy.
Y, chuje, pyskujecie coś tam.
Chuje, kurwy, panie kierowco, ja panu za świadka zrobię, że pobić pana chcą.
Pan tutaj... Da panu... No tak.
A my tak stoimy tak, co kurwa?
Dam panu numer swój, jakby co, coś tam, jakby tak, wy ty, wy dziadku, no jakieś pół autobusu tak się, pół, jakieś pół autobusu tak się zleciało do tego, no wypierdalaj, coś tam.
Wy ty, ty, dziadku. Pół autobusu tak wstało i tak, o gościu, zamknij ryj, ty, kurwa, pierdolony dziadygo, ty, kurwa, na starości łeb zmięka.
I ogólnie zrobiliśmy, no,
A on, on tak do nich tak, kurwa, mam szurykeny w kieszeni, czarny pas karate, zamknij ryj. A wszyscy tak usiedli i tak, a sorry, sorry.
no i ogólnie wyszło na tyle, że zrobiliśmy jakiś wielki przypał, e,
I zadzwoniliśmy do naszego przewoźnika, który te autobusy tam wytwarza.
tworzy, no, i naskarżyliśmy na tego niezłe, tak.
Tworzy i dwa kilometry i cały czas się oddalam. Naskarżyliśmy i będziemy, będziemy skarży pyty.
Ja jestem skarży pyta, pyta.
Ale gościu powinien dostać w pierdol, bo to było bardzo niemiłe.
Ja myślę, że po prostu zamknęliśmy tym właśnie poczynaniem rap grę.
No, zamknęliśmy.
Rap gra się kurwa już zamknęła i wpierdol został już spierdolony.
I już nikogo nie wpuszcza.
<laughs> Wpierdol został wpierdolony.
Zaczekam na ciebie, bo tak jedziemy, kurwa, ja jestem dwa kilometry od ciebie.
No ja jestem, no wiem, ja tak, ja tak jadę po jakichś górach, ziomek, nie wiem.
Zapierdalam tym Lambo.
Nie wiem, czy w ogóle ja...
Chodź weźmy samochód, to tak samo zapierdala. Zahamuj tu.
Zahamuj tu, dobra, zahamuję, jak tam dojadę.
Ha, myślałem, myślałem, że ty jedziesz.
<laughs>
Dobra.
Ja shit, motherfucker!
To wezmę sobie seryjny jakiś.
O, jadę dalej.
Ej, weź swojego Ej, weź swojego stuningowanego Vipera.
Fajne są te nutki.
Ja też wezmę.
Znaczy to nie jest mój stuningowany Viper, tylko wiesz, tego poprzedniego właściciela konta.
Bangla? Cofnij się. Moment, bo ja nie wiem, gdzie ja mam swojego Vipera. O, tu mam. <laughs> Check out this little bad boy.
What the fuck, man? Shit. Mobilni garage. Yy, chyba Viper jest. Wygląda jak kupa.
Wait! Mój wygląda tak lepiej w sumie. Zobacz, jaką...
Ale fajną nutę teraz tego leci.
Zobacz, jaką mam maskę zajebistą. Widzisz to?
No, jakby się ten gaz trochę.
Eee...
Mówimy coś?
Nie.
Nie, dobra. Chuj wam w dupy. <laughs>